Firma Ekagro, producent naturalnych przynęt wędkarskich oraz sklep Mały Rekin, internetowy i stacjonarny.
Na program zaprasza firma Rajer, producent i dystrybutor zanęt oraz żywych przynęt wędkarskich.
No i witamy Was teraz oficjalnie wszystkich. Powiem krótko. Wyzwanie przyjęte. Karp na dzikiej wodzie. Podjęliśmy się zadania z Marcinem, że złapiemy tego karpia. Przynajmniej takie jest założenie. Wszystko Wam fajnie pokażemy, na co go łowimy, jak go próbujemy podejść, gdzie go będziemy szukać.
Tak, jeśli chodzi o przygotowanie stanowiska, to stanowisko nie jest wcale przygotowane pod względem nęcenia wcześniejszego, czy czegokolwiek tam, czy wybierania miejscówki, oglądania, to tam to nie. Po prostu jesteśmy z marszu, wyznaczyliśmy sobie dobę. Zaczynamy. Chodzi o mnie, ja wybrałem sobie część tamtego łowiska, czyli brzeg czeski. Tam jest taka malutka wysepka i tam postaram się wywieźć zestaw.
Jeżeli chodzi o mnie znowu, to ja wybrałem polski brzeg. Bo na drugiej stronie mamy czeską granicę. Znaczy granica jest tutaj w tym miejscu gdzieś. Nie będę tego tłumaczył, ale my jesteśmy w Polsce. Jeżeli chodzi o mnie, to ja wybrałem polską część i tam będę taki złamane drzewo jest, takie krzaki. Tam podnęcę porządnie kukurydzą. Jeszcze wam się pochwalę, jakie kukurydze robiłem, bo dzisiaj od czwartej rano się przygotowywałem, żeby przygotować właśnie przynęty i zanęty na karpia. A że karpie tu są dzikie, no to przygotowałem zestaw z żyłki trzydziestki piątki bez antysplątaniówki. Po prostu założę tam ciężarek duży, bo jak na rzekę to sto pięćdziesiąt gramowy. I haczyk taki w miarę duży, dwójka, a na haczyku trzy kukurydze. Nie będziemy używać kulek tutaj wcale. A już powiem wam dlaczego, bo jak dziki karp, to podejrzewamy, że on w ogóle kulki nie zna. Jeżeli chodzi o kukurydzę, to jeszcze mógł mieć jakąś styczność z kukurydzą, bo wędkarze jacyś tutaj siadają. To nie jest tak, że całkowicie nie siadają. I zawsze ktoś tam kukurydzy trochę rzuci do wody, że jest szansa, że kukurydzę taki karp zna. A kulki po prostu on będzie myślał, że to jakiś kamień zapachowy i może w ogóle nie pobrać. Byśmy musieli długo, długo nęcić, żeby go przyzwyczaić. A że jesteśmy bez przygotowania, czyli stawiamy na kukurydzę.
Tak, jak widzicie, przygotowałem różne rodzaje kukurydzy. Co mam na myśli, mówiąc różne rodzaje? Akurat ta jest z miodem. Cały słoik miodu tutaj poszedł i zrobiłem ją na bardzo, bardzo słodko, bez żadnego dodatku, ale lekko zabarwiłem na żółto. Widzicie to? Tu wam się jeszcze pochwalę kukurydza numer dwa. Taram, tam, tam. Gumka recepturka ściągnięta. Nie poznacie, co to za smak, nie poznacie. To jest śliwka. Na tego amura, jakby chciał nam, nas podejść. Och, powolniejcie. Śliweczka na słodko też. Kukurydza numer trzy. Tu mam troszeczkę jej mniej, mniejsza paczuszka. Robin Red. No wy tego nie czujecie, no ale żałujcie. Marcin będzie czuł, jak będzie za chwilę zakładał na haczyki. Kukurydza numer cztery. Tak na różowo. To jest kukurydza z czosnkiem. Normalnie dip czosnkowy wlany, zabarwiona na różowo. Czemu na różowo zabarwiłem, to raz wytłumaczę, jak to chłopaki z M M D nam tłumaczyli, że gdzieś tam kiedyś przeczytali, że jeżeli chodzi o kolor, to karp najbardziej reaguje na różowy. Gdzieś to tam Anglicy sprawdzili, jakieś badania były robione, my im wierzymy. Mówię, zrobię czosnek na różowo. No i ostatnie dwie paczuszki. Tutaj mam jeszcze zawiązany. Tego na razie nie otwieramy, to jest pomarańcza. Bez zabarwiania, goła kukurydza, sama pomarańcz. Pomarańcza mi się sprawdziła na barzynie, pamiętacie? Dobę nic nie brało, założyłem i dwa strzały w jednej, w jednej dziesięciu minutach były, nie? Piętnastka i siódemka. No i ostatnia. Powiem wam szczerze, że już sam zapomniałem, co to było. Ale na pewno dobre. <laughs> Chyba wanilia, bo tylko to mi zostało, no. Tak, wanilia.
Zbyt duży wybór tutaj mamy, ale wymyśliłem, że oczywiście co założymy, założymy na hak, na włos.
Koński włos, tak?
Koński, koński. Koński włos, tak zwany ząb.
<laughs> Koński ząb.
No.
No.
A podsypiemy pomarańczą i śliwką. Ale idą zestawy z kukurydzą ze słoika. Zestaw numer jeden. Prawda, że pięknie? A drugi zestaw coś takiego.
Wakacje są, suszy już jak pieron, wam powiem chyba jedno piwko, nie? To nie jest za dużo nad wodą. Lecz wręcz wskazane, tyle wam powiem. Pali rura po tym przeprowadzce. Benek, ty też?
On czeka na kapsel.
<laughs> Czeka. Aha, na kapsel czeka. Benek, ucieka za kapslem, no.
Jeszcze taka ważna informacja. Jak mówiliśmy, że na dziko, to totalnie jesteśmy na dziko. I zauważcie, że nie mamy żadnego namiotu, żadnego pawilonu handlowego, nic. Nie wiadomo, czy wytrwamy do rana, bo jak zacznie padać, to jest po nas. Powiedzieliśmy na dziko, to z Marcinem na dziko i śpimy pod gołym niebem.
<clears throat> Tak, pierwszy strzał.
Miód, śliwka, czosnek, pomarańcza,
Kurde, no nie wiem, no nie wiem, nie wiem.
Red Robin. <laughs> Za dużo co przygotowałem. Ładuj, Marcinku, dej im, a niech mają, a niech jedzą te dzikusy.
Mm. Miało być jeden smak, ale za dużo tego przywiózł. Nie? No nie da się, nie da się, normalnie się nie da.
Tu mamy kolegę obok. Mówi, że ciągnie coś większego. Macie okazję Piotra, jedna główka wcześniej. Pamiętacie, tu siedzieliśmy ostatnio, nie? Ciągnie jakąś potężną rybę. Mówi, chyba boleń. Chyba boleń, kolego. Piękny.
Kurwa, ten też tam wziął na dumbbellsa. Na metoda i na dumbbellsika.
Tołpyga! No fucking way! Tołpyga, no proszę. Takiej ryby jeszcze nie mieliśmy chyba na filmie. Widzimy, widzimy, no niemożliwe. No tołpyga się ciepa na dumbbellsa. Proszę, taki mały zestaw na metodę. I zobaczcie, jaka ryba. Pięknie ubarwiona. No i tutaj właśnie prezentujemy wam tą tołpygę i łowcę. Zobaczcie, ponad sześćdziesiąt centymetrów ma. Zresztą widać to chyba na kamerze, nie? Tołpygi podobno są słabe, więc
Do wody. Mogę wam obiecać, że to nie ostatnia ryba dzisiaj.
Co ja tu będę dużo mówił, nie? Ja nie kombinuję tak jak Marcin. Prosty sposób, trzy kukurydze, smak czosnek i będę nęcił tam czosnek. Takie jest moje zanurzenie na jedną wędkę. Zestaw numer jeden. Trzy ziarenka czosnku. Hak ostry jak brzytwa. sto dziesięć ciężarek i wywozimy tu bliziutko. Bo tu kolega Piotr mi mówił, że całkiem pod te drzewko tutaj one chodzą, te wielkie ryby. To jedna wędka pójdzie tu, a druga pod ten krzak tam daleko, daleko. Zestaw numer dwa. Tak jak mówiłem, nie kombinuję, śliwka. I nęcę śliwką. Jedziemy. My tutaj mamy zero przecinek dziewięć metra, dwadzieścia stopni woda. A my będziemy zestaw puszczać tutaj, proszę. Śmiało. Poszedł. Na zasiadkach karpiowych mamy taki plus, że mamy więcej czasu, że tak powiem. A że mamy więcej czasu, to dzisiaj kącik kulinarny. I wam pokażę bardzo fajne i bardzo dobre danie. Ze skrzydełkami z kurczaka i z ziemniakami. I w tym przypadku będą to młode ziemniaki właśnie, bo mamy tą okazję, że jest lato i młode ziemniaczki są. Co potrzebujemy? No tak jak wspomniałem wcześniej, młody ziemniak i taką głęboką tackę, nie? Zobaczcie, nie? Młodego ziemniaka kroimy na plastereczki. Żeby danie było naprawdę smaczne, pamiętajcie to robić nożykiem wędkarskim, nie? To nie może być nożyk kuchenny, tylko wędkarski. Mamy pocięte na plastereczki. Takie. W słoiku w domu przygotowałem odpowiednio wcześniej, jak widzicie, koperek z wegetą, nie? Nie kombinować tam z niczym więcej, tylko normalnie wegeta. No i nie patrzcie na to, że to jest bobo fruit, bo tutaj mam wino. Może być półsłodkie albo półwytrawne, nie? Wymieszam to, żeby to fajnie cały ten koperek odzyskać. Zalewamy to tym naszym wywarem ziemniaczki. Rozproszymy po całym i co? I te wino też tu wlewamy. Nie dajemy tłuszczu, nie dajemy wcale tłuszczu, jak zauważyliście. Tylko same wino. A dlaczego nie daję tłuszczu? Bo wyobraźcie sobie, że skrzydełka kurczaka mają mnóstwo w sobie cholesterolu i tłuszczu. Bo to jest skóra, pod skórą jest ich najwięcej. Skrzydełka odpowiednio wcześniej zamarynowałem. Zobaczcie, nie? Takie. Co tutaj mamy? Pieprz, Ziele angielskie, liść laurowy, ten żółty kolor to curry i czerwona papryka. Nie ostra, bo już daliśmy pieprz. I osiem takich skrzydełek układamy na te ziemniaki. Mówiłem, że liść laurowy był. I ziele angielskie mówiłem, nie?
Co, Benuś, wonio ci to ja?
I wam powiem, jeżeli chodzi o te danie, to już jest cała filozofia. Te skrzydełka z kurczaka będą sobie kapać i będą obkapywać na ziemniaki. Ziemniaki nasiąkną całym tym smakiem. No i jeszcze skrzydełka posoliłem, dopieprzyłem, to wiecie, to według, według uznania, jak tam bardziej kto, jak to lubi, o tak to powiem. Teraz to owinę w sreberko i damy na gorącego grilla. Dobra godzinka, aż to wszystko fajnie przesiąknie, zmięknie i takie osiem skrzydełek na dwóch ludzi. Szpica. A wam powiem, że szpica na sto procent, bo to robiłem wczoraj na próbę i wyszło idealnie. Możecie to zrobić w piekarniku, się nic nie stanie. Grill, piekarnik, wszystko jedno. Nie jest to może dziki karp, ale dziki karaś. Pełno łuski. Gotowaliśmy, bo mamy matę. I oto takiego karaśka też piękny, nie? No wybaczcie, że tego karasia wezmę, ale potrzebuję żywca na sumy, a będę jechał tutaj, więc daję go do siatki sto procent, bo jest piękny na sumy. A na rzekę będziemy jechać na sumy, więc nikt mi nie zarzuci wtedy, że nie mam z tego łowiska ryby, bo tu ją złapałem. Nie chce nam się ten grill palić, nic a nic. Trzeba zrobić wspomaganie, czyli przyniosłem trochę suszków.
<laughs> Suszki powiadasz, a te zielone to co?
No to przy, przypełzało. Delikatnie mówiąc, mały rekin się skurzył, znaczy zdenerwował i powiedział, to musi goreć. Twarde jeszcze jest. Bardzo dobre. Bardzo dobre to jest, ale jeszcze twarde. Trzeba jeszcze z godzinkę, nie? Godzinkę jak mówię, ale tak dwadzieścia minut. O. No. Przykryjemy.
Akcję desperacji to wam powiem, że na parę godzin w nocy zmienię te moje wędki karpiowe na takie wędki, wiecie, nie? Przy brzegu rzucę na jakąś glojeczkę, rasóweczkę, żeby powalczyć może z małym karpiem. Ważne, żeby był dziki, nie? Teraz idę, zmieniam to na dzwoneczki przy brzegu. Lampa mi tutaj się lata <laughs> jakaś. I będziemy łowić przy brzegu innym sposobem. I wam powiem, nie? Klasa, no co wam będę mówił? Klasa. Zobaczcie, mięso się rozkłada tutaj, roz... o zobaczcie sobie, nie? Normalnie się rozpływa. Ziemniaczki przypieczone. O smaku wam nie będę mówił, bo sami skosztujecie, to będziecie widzieć. Siedzi sobie spokojnie, nadeszła noc. Rzeka płynie cichutko. Killer już poszedł spać. A my bez namiotów, pod gołym niebem czekamy na jedno branie. Na jeden malutki dzwoneczek. A tu tylko szum wody. Księżyc w pełni. My i wędkarska przygoda. I tak czekamy i czekamy i czekamy. Coś tutaj mamy, coś uderzyło. Powiem wam, chyba jakiś potwór, ale, ale mały. Oho, ho, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Potwór to potwór, ale to jest sum. Chciałbym powiedzieć, że życiówka, ale nie życiówka, ale to nie jest sum karłowaty, tylko sum europejski. No, takie bydle, dwadzieścia pięć centymetrów, trzydzieści, duże wąsy, jak widzicie. Piękny okaz suma europejskiego, no ale za mały, żeby ze mną podjąć walkę. I wraca szybciutko do wody. Zrobię to z podbieraka, żeby jeszcze szybciej to było. Ale już było czuć suma. Za niedługo uderzymy na te duże. Teraz nas interesują inne ryby. Karpie, amury, dzikie karpie. Chciałem podkreślić, dzikie. Czekamy dalej. A teraz węgorz. Patrzcie panowie, teraz węgorz.
Jeszcze żeś minął. Obejrz sobie. Trzecie podejście jest węgorz. Starczy, panowie, dań. I na węgorza. On jeszcze wyjdzie mi z tego siatki. Teraz pan węgorz. Wyłącz na chwilę. Ta oto glizda, panowie i panie, ma pięćdziesiąt siedem centymetrów. Hehehe. <laughs> Czyli pierwszy mój węgorz w tym roku. To nie jest moja życiówka, bo życiówkę mam prawie metrową. Ale przyjrzeć się możemy. Już go zdążyłem uwolnić. I co? I do wody chłopczyka. Dam go do siatki. I go tu teraz wypuścimy. Mały, uciekaj i rośnij. Jak widzicie, dojadam skrzydełka z wczoraj. Noc przebiegła nadzwyczaj spokojnie. Tam parę... Ja już potem zmieniłem wędkę, parę tam jakichś innych ryb dzikich, ale to nie było tego karpia dzikiego jednego. Nic na to nie poradzimy. Takiego prawdziwych dzikich karpi po prostu tu nie ma, albo nie mieliśmy szczęścia. Jak na razie to jest koniec. Jeżeli znajdę jakąś dziką wodę jeszcze gdzieś w okolicy, to się przejadę poszukać tam karpia dzikiego. Myślę jeszcze nad zerówką w Rybniku. Wprawdzie przez nikogo nie obsługiwana, to też dzika woda. Może tam się mi uda namówić Grzegorza Burybę i tam poszukamy dzikiego karpia.